Miało być jakieś hasło w tym tygodniu, miałem wymyślić jakiś slogan.
Właśnie, przypomniałem sobie, Przemek miał wymyślić slogan, hasło na dzisiaj. Racja, racja, racja.
I, oka- I okazało się, że wcale nie musiałem się za bardzo głowić, ponieważ to hasło już istnieje. I witamy poranek z Legnicą, albo i wróciliśmy po krótkiej przerwie.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale wszystkie osoby, które słuchają i które spotykamy na swojej drodze, yy, mówią, że to jest najgłupsze, co może być.
Nieprawda, tak powiedziały tylko raz, dwa, kilka osób. Poranek z Legnicą, trzeci odcinek wideo opublikowany na kanale YouTube, a także na naszej stronie w w w kropka radio d l kropka f m.
YouTube.
Piotrek i ja przygotowaliśmy dla Was ciekawostki ze świata, z Polski, z lokalnego podwórka.
W ścisłości to ja przygotowałem, a jak, jak zwykle się tylko podpiszę. Nie ślij mnie!
<laughs> Dobra.
Pamiętasz, rozmawialiśmy, znaczy właściwie chyba nie ma odcinka, w którym byśmy nie rozmawiali o tym, że Włosi to dziwny kraj, nie?
Nie, uparł się, taki w ogóle...
Ja słuchajcie, naprawdę kiedy założę tą stronę nie lubię Włochów kropka p l. <laughs> W każdym bądź razie rozmawialiśmy o tym dość często i ostatnio było o trzepaniu yy, obrusów dywanu przez okno, że jest to legalne, nielegalne, pamiętasz?
Tak, żart w retrospekcji.
Zgadnij, co, co mogło przeszkadzać przeciętnemu mieszkańcowi Podhala? Piękna dolina zielona.
Jak to co? Wioter wieje!
Słuchajcie, nie wieje wiatr, przeszkadzały mu krowy, a woli ścisłości te takie dzwonki, które krowy noszą pod szyją. Naprawdę, słuchajcie, jeden facet oskarżył drugiego, właściciela dosyć dużego, sporego stada krów, o to, że jego krowy noszą dzwonki pod szyją i dzwoniąc, zakłócają mu ciszę nocną. Rozumiesz? Gościu śpi w nocy i słyszy non-stop dzwonki, które wiszą mu krowi szyi.
Wiesz co, mogło... U krowich szyi, ładnie to powiedział.
Krowi szyi. W każdym...
Mogłoby być bardziej absurdalnie, poczekaj, mogłoby być bardziej absurdalnie. Mógł na przykład złożyć pozew do sądu o to, że krowy za głośno mielą, czy tam mlaskają trawą, którą sobie tam żują. Co ty na to?
No biorąc pod uwagę to, że przeciętna krowa ma cztery żołądki i każdy produkuje jakąś tam ilość gazów, krowa jest tak skonstruowana, że nie, że nie umie puszczać bąków w cudzysłowie, nie? Rozumiecie, no to, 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 to brzmi jak brzmi, ale nie, nie może puszczać bąków. I są, słuchajcie, są, są, słuchajcie, zakłady, które zajmują się, yy, przerabiają krowę w taki sposób, że robi się otwór w brzuchu, przez który uciekają gaz.
Piotr, bardzo ciekawa historia.
Słuchajcie, autentyk, to było na Discovery. W każdym razie, słuchajcie, sprawa trafiła do sądu, sprawa trafiła do sądu yy, i ten pan ją wygrał. Okazało się, że krowa z dzwonkiem zagłusza ciszę nocną i nie wolno trzymać krowy z dzwonkiem. Znaczy można, tylko po dwudziestej drugiej trzeba jej ten dzwonek zdjąć z szyi.
No i biegaj, słuchaj, biegaj, ściągaj dzwonki, rano zakładaj. Słuchaj, to nie jest jedyny absurdalny pozew, który wpłynął do sądu. Mężczyzna, który był na sali kinowej podczas tego seansu właśnie w Denver, złożył pozew
O co?
o odszkodowanie oczywiście do kina za niedotrzymanie środków bezpieczeństwa, co jest jeszcze zrozumiałe, ale najbardziej absurdalne w tym wszystkim jest to, że podał do sądu wytwórnię Warner Bros.
Że?
O nakręcenie filmu o Batmanie, tego, na którego pokazie przedpremierowym był w kinie.
A przepraszam bardzo, jaka jest wina y, producenta filmu, że nagrał film?
Ty mi powiedz. <laughs> Równie dobrze moglibyśmy za każdym razem, ilekroć jakiś pijany facet targnie się na życie swojej rodziny, podać do sądu Stephena Kinga za napisanie Lśnienia.
Teraz mamy okres y, olimpiady w Londynie, tak? Y, I słuchajcie, wiecie, co udało się zgubić organizatorom olimpiady?
Czekaj, zaraz znajdę.
Nie możesz, żeby to musisz zgadnąć.
Co, <laughs> co zgubili?
Co zgubili, no?
Skoro ostatnio premier zgubił dziecko,
Tak, no było, w pubie.
a mówimy o Wielkiej Brytanii, tak.
Rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o tym kiedyś, no.
Idziemy z rodzinką do pubu, wracamy do domu, jest fantastycznie, jemy kolację.
No, nie, nie, nie.
Coś jest niby nie tak, gdzieś tam coś tam przeczuwamy, że chyba o czymś zapomnieliśmy, a tu o, dziecko.
Ale to ostatnio była afera na jednym z amerykańskich lotnisk, para leciała na Hawaje na wakacje z dwuletnią córką i zapomnieli. Najlepsze jest to, że przypomnieli sobie o tym, że mają dziecko dopiero na Hawajach.
Tak, ale...
No to słuchaj, co zgubili? Co można zgubić tak ważnego, że pod znakiem zapytania mogłoby stanąć, może nie cała olimpiada, ale jaka, jaka, jakaś tam część rozgrywek.
Nie wiem, część sportowców?
Nie, słuchajcie, oni zgubili klucze. Zgubili klucz od głównej bramy do Wimbledonu. Ktoś po prostu zgubił klucze. Okazało się, że do Wimbledonu prowadzi jedna główna brama, która jest zamykana na kłódkę, tak? No jak, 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 jak większość bram. I nie wiadomo dlaczego do tej kłódki jest tylko jeden klucz, który miał jeden człowiek, który go zgubił. Po prostu.
No bo dużo mu płacili, wiesz, i musiał, wiesz, wprost proporcjonalnie do zarabianych pieniędzy musiał mieć zwiększoną odpowiedzialność, więc wyrzucili pozostałe klucze, zostawili mu jeden, żeby wiedział, że ciąży na nim jakaś tam...
Nie wiem, ile zapłacili. Tak, i on go zgubił.
Brawo.
Wielkie brawa dla tego pana.
Teraz zamienimy się miejscami. A co?
<laughs> A teraz będzie o Włochach, słuchajcie.
O Włochach.
Tak. Słuchaj, najlepszy sposób na to, żeby wyłudzić od państwa duże pieniądze. Masz jakiś pomysł? Coś się dzieje?
Mój pomysł. Chodzić regularnie do McDonalda całą rodziną, a później pozwać koncern albo rząd za to, że pozwolił wybudować tyle McDonaldów.
Nie, słuchaj, wystarczy przez całe życie udawać niewidomych. Pewna włoska rodzina, dwoje rodziców w wieku około czterdziestu lat, dwójka dzieci, odkąd, od, od początku, od, odkąd się, odkąd się dowiedzieli, co takiego można zrobić, zaczęli udawać niewidomych. Czwórkę, normalnie czwórka niewidomych ludzi mieszkająca we Włoszech i zaczęli wyłudzać pieniądze od państwa. Udało mi się to, słuchajcie, przez prawie dziesięć lat. Przez dziesięć lat wyłudzali no rentę, po prostu rentę od włoskiego państwa za to, że byli niewidomi. Wpadli, bo pojechali na wakacje i się okazało, że nie są niewidomi, a trafili akurat na jednego z włoskich urzędników. Jakie było tłumaczenie? Oni, słuchajcie, pojechali do jakiegoś tam francuskiego regionu, no może francuskiego regionu Francji, jakiegoś tam, do jakiegoś tam regionu we Francji, gdzie znajduje się jakaś tam cudowna kapliczka, w której płynie cudowna woda uzdrowicielska i tak dalej. Oni stwierdzili, że generalnie się tej wody napili, no i cudowne uzdrowienie. Oczywiście sam w to nie uwierzył.
No proszę cię, kto by kto kupił?
Ja myślę, że paru by się znalazło.
Nie, słuchaj, skoro uwierzyli, że cała rodzina jest niewidoma, mogli uwierzyć we wszystko. Wyobrażasz sobie grupę Włochów oglądającą telewizję Braillem?
Teraz Piotr myśli. Patrzcie, to ja, Piotr. Chciał ukraść... Yy, chciał... Co?
<laughs>
Dawaj ten tekst.
Nie mogę ci pokazać. Kolejny złodziej postanowił okraść jeden z polskich domów, bo cała, bo cała, cała akcja działa, działa się w Polsce. I postanowił wejść do tego domu, wiesz którędy?
Którędy? Przez komin.
Przez komin. Dokładnie, przez komin. No, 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 oglądał się filmu Święty Mikołaj i tak dalej. Jakieś było zdziwienie rodziny, która wróciła rano do domu. Jeden z panów krzyczał, że jest zadymiany i go parzy. No i okazało się, że gościu utknął w kominie na całą noc, słuchajcie, na całą noc w kominie. Obiecał, że więcej nie będzie kraść. Skończyły mi się tematy, bo... A nie, mam jeszcze, a widzisz, widzisz, widzisz. Z czego słynie buddyzm?
Z Buddy.
Buddyści słyną z tego, że prowadzą taki tryb życia, życia bardzo oszczędny. Mało jedzą, mało śpią, bardzo mało potrzebują do życia. Tacy, wiesz, prawdziwi buddyści, mnisi.
Tak, wiem, wiem. Daleko nam do nich.
Bardzo daleko. Wiesz na, wiesz na czym polega problem dzisiejszych buddystów mieszkających w klasztorze, który nazywa się... Zapomniałem. W Tajlandii, słuchajcie, w każdym razie nie będę przyznał. W każdym razie w Tajlandii jest jeden z klasztorów, gdzie żyją mnisi, którzy po, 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 powinni prowadzić, to się nazywa chyba ascetyczny tryb życia.
Tak.
Tak.
Ładnie to powiedziałeś. Ascetyczny tryb życia.
Trudne słowo, proszę zapisać. W każdym razie wiesz, na czym polega problem tych mnichów?
Mm.
Mm, dziewięćdziesiąt procent mnichów mieszkających w tamtym klasztorze ma problem z nadwagą. Czyli cały ascetyzm szlag jasny trafił.
Puenta. Amerykańskie filmy kłamią. Jeżeli ktoś mówi, że był w jakimś tajemniczym klasztorze i tak dalej, i tak dalej, to znaczy, że najprzypuszczalniej się objadał.
Gdzie mnisi, mnisi, mnisi stali na głowy, nie jedli przez tydzień, oni tam, oni tam non-stop robią ryż.
A ja mam lepszą puentę.
Objadał się.
Kto przynosi makaron? Włosi.
Tak, o właśnie, to tak, włoskie wycieczki, no.
I oni są wszystkiemu winni.
Dokładnie, dokładnie. A jest, udało się go na chwilę uchwycić, słuchajcie.
W następnym odcinku będzie dużo dobrego.
Budynny.
Co to znaczy?
E, to znaczy, że nagramy go już pojutrze, dlatego że ja wyjeżdżam na wakacje, słuchajcie, niedługo.
Tak, będzie dużo dobrego, dlatego że to będzie pierwszy odcinek przed urlopem Piotra. Obiecaliśmy wam, że takie przerwy dwutygodniowe nie będą się powtarzały i nie będą. Tym razem nagramy odcinków na zapas. A, co by nam się.
A jak wrócę z wakacji, to będę miał dużo tematów. Bo na pewno dużo rzeczy dziwnych mnie spotka po drodze.
Piotrek obiecał... Piotrek obiecał, że będąc w Bułgarii nagra nam specjalny filmik, więc być może uda się go nam jakoś wmontować. Jeżeli widzicie go już teraz, to znaczy, że już jest w Bułgarii.
A kiedy to się ukaże?
Nie mam bladego pojęcia.
<laughs> Jeżeli w przyszłym tygodniu, to tak, to już jestem w Bułgarii.
Słuchajcie, Piotrek Lenart, Przemek Corso, Poranek z Legnicą, odcinek trzeci, nasz telegraficzny skrót audycji radiowej. A co?
Tak jest.
Na YouTubie. w w w kropka radio D L F M. No.
To pa. Nie mi, to jest makulatura, człowieku, to drzewa, one mają rodziny i w ogóle.